To jest tak, że nie możemy mówić o świecie cyfrowym i świecie rzeczywistym, bo dla nas te światy są dwa, a dla dzieci to jest tak naprawdę już jeden świat, w którym one funkcjonują i jeżeli my im nie towarzyszymy choć trochę w tym świecie, no to jakby nie do końca rozumiemy, gdzie one są, z kim one się spotykają i z czym się mierzą. Z perspektywy szkoły i dyrektora szkoły, czy nauczyciela w szkole, problem polega na tym, że to nie szkoła wyposaża dzieci w ten sprzęt. I tak naprawdę jak ja myślę o tym problemie, to często to mi się trochę sprowadza do tego. Do nas przychodzą rodzice z postulatami, żebyśmy zakazali smartfonów w szkole. Jednocześnie mamy takich rodziców, którzy do tej pory nie widzą takiej potrzeby. A koniec jest taki, że ci rodzice, którzy chcieliby swoje dzieci uchronić przed tym zagrożeniem, cyberzagrożeniem, zostają bezradni, dlatego że dzieci, których rodzice nie widzą takiej potrzeby, dzielą się z nimi po prostu tym cyberświatem. Tak? Dlatego dla mnie takim najważniejszym i największym problemem jest uregulowanie tego w taki sposób, żebyśmy wiedzieli, że jakby dbamy o bezpieczeństwo wszystkich dzieci, żeby nie było nierówności w dbaniu o dzieci. Tak? Ja mam poczucie, że w tej chwili jesteśmy w świecie, w którym nie ma równości, jeśli chodzi o bezpieczeństwo dzieci. Jakby w tym sensie konstytucyjna zasada równości traktowania obywateli nie jest tak naprawdę przestrzegana, dlatego że ustawodawca daje bardzo dużą dowolność w tej kwestii. Ustawodawca mówi w prawie oświatowym, w artykule 99, o tym, że szkoła ma obowiązek uregulować korzystanie ze smartfonów. Tam nie ma o zakazach. Tam nie jest powiedziane, w jaki sposób ma uregulować to korzystanie ze smartfonów. Natomiast jest powiedziane, jest rzeczywiście obowiązek uregulowania. I teraz w jaki sposób sobie która szkoła to ureguluje, to jest zupełna dowolność i autonomia szkół. No i czasem jest jakaś rada rodziców, czasem jest mądry dyrektor, czasem to zostanie uregulowane w taki sposób, żeby trochę te dzieci jednak ochronić. Czasem to jest wpisane jedno zdanie, smartfony są zakazane, no i wtedy to też jest jakby jakieś takie bardzo niejasne, bo do końca ani nie jest powiedziane, jakie są sankcje, ani nie jest powiedziane, w jaki sposób chcemy z dziećmi o tym rozmawiać, że w ogóle jest jakaś edukacja do tego dotycząca i tak dalej. I w efekcie mamy takie enklawy, tak? Mamy takie enklawy, gdzie dzieci są bardzo chronione i rzeczywiście są takie szkoły, na przykład niepubliczne, w których ta ochrona jest duża i jest konsensus na ten temat między dyrekcją, szkołą a rodzicami. I są takie miejsca, gdzie dzieci nie są niczym chronione. Tak? W związku z tym dla mnie z perspektywy matki, czwórki dzieci, ale też właśnie dyrektora szkoły, nauczyciela, Jakby ważny jest ten konsensus i ważny jest z jednej strony konsensus, ale z drugiej strony, żeby jakieś ramy prawne były. Nie takie, gdzie ustawodawca napisał, że mamy to uregulować, a na koniec to jest jak zwykle odpowiedzialność dyrektora szkoły, który już naprawdę za wiele rzeczy jest odpowiedzialny. Jeżeli coś nie idzie, to znowu to jest odpowiedzialność dyrektora szkoły. Jeżeli jest cyberprzemoc w szkole, to jest odpowiedzialność dyrektora szkoły, bo być może coś nie tak uregulował, tak? Tylko chciałabym, żeby było tak, że ustawodawca rozumie, że te dzieci trzeba chronić i te rozwiązania francuskie pewnie mają swoje minusy, ale one mi się dość podobają, dlatego że one jakby też zakładają pewną równość obywateli wobec prawa po prostu. Idealną sytuacją byłaby taka, gdzie rodzice i szkoła wspólnie działają na rzecz dziecka.
A czy to jest możliwe?
I czy to jest możliwe? Myślę, że w niedużych szkołach, w których najczęściej niepublicznych, w których ten dobór rodzin do szkół, nie nawet nie dzieci, bo to nie jest rekrutacja dzieci, tylko de facto rodzin do szkół, takich, które się na pewne rzeczy już na wstępie godzą, to jest możliwe. Natomiast w systemowej, publicznej szkole myślę, że to nie jest możliwe. Jesteśmy bardzo różni, rodzice też są.
Tu jest właśnie ta nierówność, o której
Tak, to jest ta nierówność, o której mówię. Rodzice też są pouzależniani i to też trzeba brać pod uwagę, tak? To nie jest tak, bo mówimy o dzieciach, które się uzależniają od smartfonów, ale my mamy całą masę dorosłych uzależnionych od tego cyberświata w ogóle, tak? W związku z tym oczekiwanie od nich, że oni raz zrozumieją, dwa wymodelują u swoich dzieci, dadzą im przykład i trzy, jeszcze zażądają tego od szkoły, żeby ich dziecko było chronione, no to jest wymaganie, no tak jak od alkoholika, żeby wychował swoje dziecko na trzeźwego. Ja uważam, że powinna być regulacja administracyjna. Uważam, że przy tej dystopii, którą nam zarysował profesor Zybertowicz, to jednak ja bym nie chciała usiąść teraz i płakać, tylko chciałabym zrobić, co się da w tym momencie, w którym jestem, jako dyrektor szkoły, jako rodzic. Tak. I chciałabym, żeby mi państwo w tym pomagało.